Spędź ze mną dzień wyjazdowy do Warszawy.
Witajcie kochani w moim pierwszym vlogu. Jest godzina 5 rano. Mam godzinę, żeby się ogarnąć i wychodzę na pociąg do Warszawy. Opowiem Wam zaraz potem, co się będzie działo, ale najpierw pozwólcie mi się troszkę dobudzić i lecę się ogarniać.
Dzień zaczynam oczywiście od skincare. Chciałabym tu zrobić 10-etapową pielęgnację, ale to nie w moim stylu, więc w zasadzie robię tylko mleczko oczyszczające i tonik. Lubię sobie też rano zrobić tą chłodną maseczkę z Rossmanna. One są w bardzo dobrych cenach. No i ogólnie bardzo fajnie działają mi na skórę, zwłaszcza jeżeli tuż po tej maseczce maluję się. Działa mi to jak takie serum pod makijaż. Troszeczkę są za duże momentami, więc lubię sobie tą maseczkę obciąć, żeby mieć dopasowaną do twarzy. Nie lubię, jak mi się to majta, tym bardziej, że w tej maseczce bardzo często piję kawkę, czytam książkę. Tutaj już poczułam się trochę pewniej, trochę bardziej obudzona, więc pora na poranny koktajl. Nie wiem, czy też tak macie, że jeżeli kolejnego dnia macie jakiś wyjazd albo wyjście, albo coś ważnego, to bardzo ciężko Wam się zasypia. Ja chyba z poziomu ekscytacji zawsze mam problem z zaśnięciem wtedy, więc dzisiaj położyłam się o północy, a wstałam o 5, więc 5 godzin snu to rzeczywiście jest troszkę mało, ale koktajl i maseczka powinny pomóc mi się dobudzić. Swoją drogą nie pokazuję Wam tutaj latę, bo zawiozłam ją wczoraj do moich rodziców. Z uwagi na to, że dzisiaj cały dzień będę w Warszawie, jutro rano idę też do kościoła i kilka rzeczy mam zaplanowane, więc nie byłoby mnie w zasadzie półtora dnia w domu i nie chciałam, żeby maluch siedział sam w czterech ścianach.
Kiedyś pewnie zaczęłabym od kawy dzień, ale zauważyłam, że nie jest to dobre dla mojego brzucha, dla moich jelit, więc przerzuciłam się na power cocktail, a do kawki wrócę sobie dla smaku przy makijażu.
Nie wiedziałam, że nagrywanie vloga będzie tak absorbujące rano, więc jestem trochę w niedoczasie, więc najwyższa pora zrobić trochę włosy. Swoją drogą jestem troszeczkę zawiedziona, ponieważ wypróbowałam dzisiaj nową metodę wiązania włosów na wałek i myślałam, że obudzę się z ładnymi falami, a obudziłam się z fryzurą na ciocię Grażynkę troszkę, stąd takie moje nieogarnięcie włosowe rano, ale mam nadzieję, że zaraz to ogarniemy. Normalnie na tym etapie pielęgnacji słuchałabym muzyki albo afirmacji, ale korzystam z telefonu do nagrywania vloga, więc niestety musiałam się obejść bez podkładu. Swoją drogą dajcie znać, czego wysłuchacie rano, żeby się obudzić albo naładować dobrą energią na cały dzień. U mnie właśnie to są afirmacje albo jakieś pozytywne, spokojne muzyki, albo worshipowe piosenki. Tutaj jeszcze waniliowy balsam na ciało, bardzo lubię ten zapach. I nie ukrywam, że staram się zbudować zapach na ciele wanilii i ciasteczek, co się robi przez właśnie najróżniejszego rodzaju balsamy, olejki, peelingi itd.
Dobra, jestem już na końcówce maseczki. Normalnie, czekajcie, ustawię sobie to. Jeszcze raz nagrywam vloga i nie do końca wiem, co robię. Mam jakieś pół godziny do wyjścia, więc robi się już stresująco, bo nie wiedziałam, że nagrywanie zajmie mi tyle czasu. Normalnie zjadłabym w ogóle też śniadanie, bo nie lubię zaczynać dnia bez śniadania, ale jest po prostu za wcześnie. Ja będę o 9:00 coś w Warszawie, a konferencja, na którą jadę, o której Wam po drodze więcej opowiem, jest dopiero o 11:00, więc będę miała około półtora godziny, żeby na spokojnie sobie zjeść śniadanie i wykorzystam to w Warszawie. Nie mam zamiaru jeść śniadania teraz o tak wczesnej godzinie. Swoją drogą idę na event biznesowo-świąteczny w Warszawie. Jest to event firmy Fitline, z której swoją drogą korzystam z tych suplementów. I jest to okazja, żeby się spotkać z ludźmi z całej Polski. Będzie też moja liderka, taka mentorka, która mnie szkoliła, która wprowadzała mnie w to, więc zawsze mam okazję wtedy się z nią zobaczyć, bo mieszkamy na dwóch różnych końcach Polski. Więc dobrze jest się po prostu zobaczyć i wykorzystać tą okazję, żeby się zobaczyć. No i na koniec mamy jeszcze świąteczną kolację, bo jest to event w takim klimacie świątecznym, więc nie wiem, o której się skończy. Nie mam pojęcia, o której będę wracać do domu, dlatego też nie mam jeszcze biletu powrotnego i tak naprawdę zobaczę na miejscu. Okej, 20 minut do wyjścia, robi się już nerwowo, więc lecę z makijażem w takim razie i z włosami.
Wiem, że to dziwnie wygląda, ale dziewczyny, zrobienie drugiego podbródka do lustra tylko po to, żeby zobaczyć, czy macie równo rozłożony również na szyi podkład, to jest bardzo ważny element makijażu, nie pomijajcie go nigdy. Tutaj jeszcze nałożyłam korektor i właśnie w tym momencie zorientowałam się, że naprawdę mam 10 minut do wyjścia i zero zrobionego makijażu i włosów, więc zrobiłam ładne przejście i tym oto sposobem właśnie się przebieram już w gotowych lokach i włosach w mój outfit. Szybkie już bieganie po garderobie, tutaj już naprawdę była panika, zakładanie skarpetek na szybko. Wiem, że moje włosy nie wyglądają idealnie, ale przyjęłam technikę na zasadzie robię loki, utrwalam je, a ładnie ułożę je sobie i rozczeszę w pociągu, żeby za szybko tego loka nie rozpuszczać. W końcu będę stała jeszcze na peronie, muszę przejść do auta, więc nie chciałam, żeby pogoda zepsuła mi tą fryzurę.
Swoją drogą, pamiętacie, jak na początku vloga mówiłam Wam, że zrobię sobie kawę i będę ją piła w czasie makijażu? Tak, oto właśnie moja kawa wlana do kubka i wzięta na wynos, bo oczywiście nie zdążyłam.
O. Z dzisiejszego dnia nagrywam vloga. Jadę z mamą, więc nie masz nic przeciwko nagrywaniu?
Nie mam.
To dobrze. Mam już zimną kawę. Zrobiłam sobie, myślałam, że sobie jeszcze, wiesz, usiądę z maseczką, poczytam, książkę poczytam rano. Takie były moje plany ambitne.
Pociąg. Kompa masz?
Mm-mm.
Kompa nie masz?
Nie brałam komputera, no bo targać to, a ostatnio też brałam komputer na konferencję i prawie w ogóle nie użyłam.
Kurde.
Wszystko, co chciałam zrobić po drodze, zrobiłam w telefonie. Więc stwierdziłam, nie biorę, nie popełniam tego błędu, nie popełniam też tego błędu. Ostatnio wzięłam bardzo duży notatnik. I kurde, brać duży notatnik, bo mi się wygodniej na dużym pisze tylko po to, żeby dwie strony zapisać, to wzięłam mały notatniczek teraz i po prostu sobie przepiszę.
Nie wziąłem nic, ja dostanę.
Można i tak.
No. Siadam z tobą, jak trzeba będzie to.
Dobrze. No weźmiesz rzeczy.
Co?
To weźmiesz rzeczy.
No.
Tą najbardziej brudzącą część makijażu zrobiłam w domu, czyli podkład, korektor i tak dalej. Natomiast takie odrobinki zostawiłam sobie już na koniec, czyli cienie, brwi, usta. To postanowiłam zrobić w pociągu, na spokojnie. Swoją drogą to był właśnie moment, w którym zdałam sobie sprawę, że zapomniałam zarezerwować miejsca w wagonie ze strefą ciszy. I niestety siedzieliśmy niedaleko chłopaków, którzy mimo że mieli naprawdę ciekawe i inteligentne dyskusje, no to mieli tak donośne głosy, że niestety nie dało rady się przespać rano. Tutaj jeszcze poszłam do łazienki poprawić sobie na koniec włosy, bo już dojeżdżaliśmy do Warszawy.
Jesteśmy w Warszawie.
Idziemy się ogarnąć jeszcze przed konferencją, przebrać włosy, poprawić i jedziemy. Jesteśmy ogarnięte, umalowane. Idziemy na jakąś kawkę albo coś zjeść.
Niestety z uwagi na czas wylądowałyśmy w Maku na śniadanie. Czy jestem dumna z tego wyboru? Nie, ale tak wyszło.
To jest w jakimś centrum konferencyjnym i zobaczymy, jak się tam dostać, bo podobno kilka osób miało problemy, żeby się tam odnaleźć, ale może pójdzie szybko. Jak humor?
Bardzo dobry.
Jesteśmy już na miejscu, za 2 minuty zaczyna się, powoli się ludzie zbierają. No, to już jest standardowa muzyka na ten. Generalnie jest to event biznesowy PM International Polska. Będziecie mogli zobaczyć u mnie więcej informacji na ten temat. Dzisiaj wszyscy są ubrani bardzo odświętnie, bo jest to gala. Także idę już na swoje miejsce i zaraz zaczynamy. Wyszłam zrobić outfit check. To jest strój, który pomogliście mi wybrać na ankiecie na Instagramie. W tym momencie trwa jeszcze wykład na sali, więc ja się urwałam na chwilę, żeby skorzystać z pustej ścianki i nagrać kilka rzeczy, między innymi na mojego vloga. Cześć! Słuchajcie, udało mi się złapać Ines. Swoją drogą podeślę Wam tutaj jej też YouTube'a. Ines, kilka słów o dzisiejszym evencie.
Słuchajcie, bardzo mi miło, że mogę tutaj Was poznać. Dzisiejszy event jest zdecydowanie wyjątkowy. Jest to Akademia Biznesu, natomiast w wersji wigilijnej. Ilość nowości w naszym biznesie, ilość możliwości dla rozwoju i tego, że możemy pomagać ludziom z naturalnymi, sprawdzonymi produktami, jest dla mnie totalnie wow. Czuję tą wewnętrzną misję i bardzo się cieszę, że mogę tu być, a atmosfera i klimat jest zdecydowanie wyjątkowa.
Dokładnie. Ja dzisiaj nagrywam vloga ze swojego punktu widzenia, Ines ze swojego, więc będziemy mieć na YouTubie, będziecie mieć na YouTubie w zasadzie dwa różne punkty widzenia.
Tak.
Także oglądajcie i się interesujcie tematem.
Zdecydowanie dziękuję bardzo. Widzimy się w każdy czwartek o 17 u mnie na YouTubie i bardzo Ci dziękuję. Cieszę się, że możemy się na żywo zobaczyć.
W końcu na żywo.
Tak. I dziękuję za tutaj zaproszenie.
Tutaj już przerwa na kawkę. Kto mnie zna, ten wie, że ja jestem kawoszem i uwielbiam i cappuccino nigdy nie odmówię, więc tutaj od razu na przerwie poszłyśmy po cappuccino. Tutaj chyba coś mówiłam, ale było tak głośno na przerwie, że ciężko było dźwięk złapać, ale no co się dziwić, w końcu ludzie przyjeżdżają z całej Polski i wszyscy chcą ze sobą pogadać, złapać się, wymienić się doświadczeniami, więc był niezły harmider.
Mały update, za chwilę zaczyna się druga część szkolenia. Tym razem będzie bardziej taki moduł inspiracyjno-biznesowy. Po przerwie jeszcze trochę trwa zbieranie się, więc nagrywam dla Was małą wstawkę.
A to już ja, w momencie, kiedy odkryłam nową opcję w telefonie, czyli podwójne nagrywanie. Będę z tego częściej korzystać. Robiłam bardzo dużo notatek, ponieważ nie wiem jak wy, ale ja mam coś takiego, że jak jestem na evencie, to jestem bardzo podekscytowana tym, co słyszę i jestem bardzo zainspirowana, ale wiele rzeczy potem zapominam, więc muszę je po prostu zapisywać już na bieżąco. Generalnie ostatnio dotarło do mnie takie zdanie, że to, jak spędzasz weekendy, definiuje to, jak będzie wyglądało twoje życie i ja postanowiłam, że chcę, żeby moje weekendy były rozwojowe i po prostu chcę postawić na siebie w tym roku.
Przed chwilą chciałam złapać Arletę. To jest cudowna kobieta, którą Wam zaraz, mam nadzieję, przedstawię. Ale to za chwilę, bo otworzyli drzwi i wszyscy weszli na uroczystą kolację. Tak to w tym momencie wygląda. Nie wiem, jakie jest menu, nie wiem, jak to będzie wyglądać. Dostaliśmy też prezenty od firmy, więc bardzo miło. Cześć, przedstawię Wam Arletę. Arleta pokazała mi w ogóle, czym jest PM, czym jest Fitline i wprowadziła mnie w ogóle w to wszystko, a przede wszystkim miała do mnie cierpliwość. Zacznijmy od tego, bo to myślę też jest duże osiągnięcie mieć do mnie cierpliwość. I Arleto, powiedz mi, ile czasu korzystasz już z produktów?
Ja i moja rodzina korzystamy z produktów, to jest bardzo proste, bo od roku 2000.
Okej, no to kawał czasu.
Więc troszkę już tak, troszkę czasu minęło.
Kawał czasu. A ile czasu działasz z firmą biznesowo, oprócz produktów?
To jest tak, najpierw używałam produktów, potem je polecałam moim znajomym i no, w związku z tym taką organiczny sposób zbudowałam niewielką grupę, więc i to był jak gdyby taki pierwszy stopień. Natomiast decyzję o tym, żeby w sposób systemowy, konsekwentny i taki bardzo świadomy wybór budowania biznesu, to jest przełom roku 2014 i 2015.
Okej, no to też kawał czasu.
Już troszkę minęło.
Okej, dobra, słuchajcie, Arleta w ogóle jest moją inspiracją i ja mówię na ciebie zawsze, jak mówię o tobie, to nie wiem, czy gdzieś tam mogę w świat mówić kto i jak, więc mówię moja mentorka, ale zawsze wtedy mam ciebie na myśli.
Możesz wymieniać, nie ma sprawy, będę zaszczycona, zresztą no, osoba Tak świadoma siebie i tego, co robi, Natalko, jak ty, dokonująca wyborów, no to jest wielki komplement.
No to bardzo się cieszę, to słuchaj. Czy jest jakaś jedna rzecz, którą dla młodych kobiet chciałabyś powiedzieć, czy w kontekście biznesu i inspiracji, czy samozaparcia, czy dążenia do celów?
Okej. Z uwagi na profil firmy oczywiście powiem, kochane, dbajcie o siebie i o swoje zdrowie, bo to jest wasz kapitał. Nie tylko takiej sprawności fizycznej, urody, ale chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Nasze zdrowie ma też funkcję czysto taką ekonomiczną, tak? Jest pewną wartością rynkową. W momencie, kiedy nam zdrowie szwankuje, to ono pociąga, ma pewne konsekwencje takie życiowe nasze. Jeżeli chodzi o inspirację, tak, powiem Ci, że myślę, że to, co dla mnie jest najważniejsze, jeżeli chodzi o kobiety, to fakt, że w branży, w której obie w tym momencie działamy, rozwój zawodowy kobiety w taki nieograniczony sposób nie jest tylko deklaracją na papierze, ale dzieje się naprawdę. To jest takie miejsce i myślę, że z tego powodu nasza branża ma tyle kobiet, ponieważ tu nie ma ograniczeń. Nikt ci nie powie, kiedy masz iść na urlop macierzyński, jak masz organizować swoją pracę, a twój rozwój osobisty, ale też wymierny rozwój zawodowy jest uzależniony tylko od jednej rzeczy, od twoich efektów. Nikt nie może cię tu zatrzymać. I na to, dziewczyny, zwracajcie uwagę.
Super, dziękuję Ci bardzo, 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 bardzo. Dziękuję. Arleta, proszę Państwa. Dziękuję. Zaczęła się właśnie uroczysta kolacja świąteczna. Mamy miejsce przy stole. No i zabieram Was, pokażę Wam, jak to wygląda tutaj od środka. Jak Ci się podoba?
Jest przepięknie i fantastyczna atmosfera.
Słuchajcie, firma zadbała również o to, żeby ludzie mogli dużo zjeść i żeby nie mieli skoku cukru. Przy stoliku każdym, przy krześle jest C-Balance i on ma utrzymać taki sam poziom cukru, jeśli chodzi o organizm. Chodzi o to, żebyście po prostu po zjedzeniu czegoś nie czuli się tak ciężko, nie czuli się źle. Także tak to wygląda. Ja jestem zachwycona, bo tutaj jest tak duży wybór jedzenia. Ja jeszcze do nawet wszystkich stacji nie podeszłam i chciałabym wszystkiego spróbować i właśnie to też troszkę pomaga wszystkiego spróbować. Nie mam niestety łyżeczki, więc się posłużę nożem. Myślę, że się nikt nie obrazi. Cheers. Vlog się sam nie zrobi z całego dnia.
No. Ale nagrywaj. Ja podziwiam, że ty tak nagrywasz.
No ja
Że później masz odwagę to publikować?
Wiesz co, ja się przełamałam tym, że ja na początku publikowałam sobie na YouTubie taką gadającą głowę, nie? Czyli ja, kamera, po prostu gadałam, pocięłam sobie to.
Na jaki temat?
Wiesz co, takie tematy rozwojowe dla kobiet, nie? Mam taki kanał na YouTubie. Teraz się przełamałam, żeby nagrywać vloga, bo tak to nagrywam właśnie taką gadającą głowę. Ale stwierdziłam, że kiedyś trzeba.
No właśnie chyba najbardziej najtrudniej jest zrobić ten taki pierwszy ten krok wyjścia z tej strefy komfortu, a później już idzie. Najlepiej mają ci, co się nie przejmują.
Tak.
Tutaj trochę pogawędki przy stole, a to, co przed chwilą widzieliście w mojej misce, to było czarne ravioli z krewetkami podane w bulionie rybnym. Po prostu było to niesamowite. Naprawdę jedzenia była tam bardzo dużo. Ja jestem w ogóle bardzo wybredna, jeśli chodzi o jedzenie. Nie jem też niektórych rodzajów mięs, więc obawiałam się, czy to nie będzie taki typowy, wiecie, schabowy i mizeria, czego ja po prostu nie jem. Ale tutaj naprawdę mogłam spróbować jakiegoś burgerka świątecznego. Brałam też carpaccio, mięso wołowe, kopytka z nadzieniem oraz pierogi z gęsiną i tatar z łososia. Były po prostu świetne. W trakcie jedzenia stwierdziłam, że nie biorę deseru, bo po prostu nie będę miała miejsca, ale jak zobaczyłam te piernikowe mini porcje, musiałam ich spróbować, więc wzięłam sobie jedną taką mini porcję i malutką bezę. Generalnie z kobietami, które obok nas siedziały przy stole, żartowaliśmy sobie, że chyba się podzielimy tak, że każda z nas weźmie po jednej rzeczy i będziemy od siebie próbować.
Okej, i żegnam się, jedziemy już po całym tym evencie, lecimy na pociąg.
Zdążyłyśmy jeszcze na ostatni pociąg. Na wariata oczywiście, ale idealnie.
Ale pan dla nas trochę złamał.
Nie mów tego w internetach, że pan złamał dla nas przepisy. Nie możemy takich rzeczy.
Nie, no przepisów nie do końca złamał, tylko trochę objechał ciastek.
Czy oni mają dla ciastka zarezerwowane miejsce w pociągu?
Cudem udało nam się zdążyć na pociąg. Także jesteśmy już w pociągu i wracamy do Gdyni. Myślałam naprawdę, że będziemy w Gdyni jakoś po północy, bo spodziewałam się, że złapiemy ten pociąg o 21:00, ale udało się dużo szybciej, więc jestem mega zadowolona z tego. No i co? No i wracamy. Zrobię Wam takie podsumowanie, myślę, jak wrócę do domu, bo teraz biegłam na pociąg i trochę trochę łapię płuca. Gdzieś się zostawiłam tam na schodach po drodze. Także no, ogólnie jestem bardzo zadowolona, bardzo fajnych ludzi poznałam. Bardzo fajnie było też spotkać kilka osób na żywo.
Wróciłam właśnie do domu. Pierwsze co to zrobiłam, to przebrałam się w piżamę, rozpuściłam włosy i wpakowałam się pod koc. Planuję zmontować vloga z dzisiejszego dnia, więc nie będę za dużo opowiadać, bo myślę, że dużo się pojawi w tym vlogu. Ale nie ukrywam, że jest to dla mnie wyzwanie, bo jeszcze nigdy vloga nie nagrywałam ani nie montowałam, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. A tymczasem idę montować, a potem spać, bo położyłam się o północy, pobudkę miałam 4:45, więc powoli energia i stres już ze mnie schodzi i zaraz mnie złapie spanko pewnie.
Podjęłam decyzję i może to umieszczę na końcu filmiku. Podjęłam decyzję, że w tym miesiącu jestem w stanie wyszkolić jeszcze dwie osoby i zaprosić dwie osoby do współpracy. Jak to wygląda? Wygląda to tak, że opiekuję się wami od momentu, kiedy się zapisujecie i chcecie się w tym wykształcić i przeprowadzam z wami mastermindy, szkolenia do momentu, kiedy będziecie czuć się swobodnie, będziecie mogli iść w świat i robić dokładnie tego samego, co ja robię teraz. Także moja droga, w tym miesiącu przyjmuję dwie osoby do zespołu. Co to znaczy? To znaczy, że przeszkolę dwie osoby w tym, żeby rozwijały się w network marketingu tak samo jak ja. Więc jeżeli masz na sercu to, żeby pracować zdalnie, żeby pracować w zgodzie ze swoimi wartościami, żeby zarabiać w trochę inny sposób niż tradycyjna praca. Nie mówię, że tradycyjna praca jest zła, bo ja też mam własną firmę, ale buduję dodatkowe, pasywne źródło dochodu. W trosce też o moją przyszłość i o czas, kiedy może nie będę chciała, może nie będę musiała już pracować, może nie będę mogła pracować. To jest takie zabezpieczenie, więc moja droga, jeżeli chcesz do mnie dołączyć, napisz do mnie na Instagramie. Dwie dziewczyny przyjmuję w tym miesiącu na przeszkolenie.